Cieszę się, że dzisiaj mogłem ten pierwszy jakby trening przeprowadzić, gdzieś tam potruchtać trochę tak, zobaczyć, jak to kolano zareaguje. A też miło zobaczyć wszystkich kolegów na boisku, że mogą sobie pograć, czy tam, nie wiem, jakieś pasy powymieniać na tym ładnym zielonym boisku.
No widać, niektórzy chcą ci przeszkodzić, Patryk w ciebie celuje z boiska, także musimy, o właśnie, no jakbyś to widział, słuchaj, co on pokazuje tam na ciebie. Będziesz na filmie, zobaczysz. Będziesz na filmie, jak przeszkadzasz.
To jest jak tak naprawdę duże obciążenie dla kolana i takie truchtanie, czy zrobienie sześć kółek na początek jest bardzo dla kolana ciężkie, wymagające, a tak naprawdę więcej i cięższe treningi robiłem na siłowni, które tak naprawdę kolano nie odczuwało tego. No ja też się cieszę, że to tak wyszło, że, bo wiadomo, oczekiwania myślę, że były inne, że to będzie troszeczkę gorzej, a optymistycznie wyszło, że, że jest dobrze. Powoli, małymi kroczkami i żeby nie przesadzić i myślę, że będzie dobrze.
Na pewno ten pierwszy tydzień musi być wprowadzony tak z głową i chcemy, żeby piłkarze mieli dużo piłki w piłce, żeby poczuli, poczuli czucie piłki, żeby, żeby mieli dużo kontaktu, żeby po prostu dobrze się czuli też na, na treningach wprowadzających, no bo mieli bardzo dużą przerwę. Natomiast no wiadomo, że chcemy przypomnieć to, co, to, co było robione, to mamy jakieś nowe też kilka pomysłów, co ewentualnie doskonalić i też chcemy to wprowadzić w pierwszym już tygodniu pracy. Na pewno są jakieś ograniczenia w kontekście czy to analiz, ale będziemy też nad tym pracować, żeby zawodnicy też taką wiedzę też teoretycznie dostali. No ale treningi, tak jak mówię, no trzymamy się takiego cyklu wprowadzającego, ale ze startowego, także, także myślę, że tutaj te wszystkie zadania z piłką cieszą piłkarzy. Tak, No to był bardzo długi okres bez, bez piłki, więc każdy z nich odczuwa brak i nie wszystkie przyjęcia, wszystkie podania, nie wszystkie zachowania są dobre i to jesteśmy tego świadomi, to normalne w każdym klubie i myślę, że każdy zawodnik tak, po takim rozbracie miałby taki sam problem. Ale dlatego właśnie mówię, no przygotowaliśmy ten, te wszystkie, ten cały tydzień tak, żeby jak najwięcej tego czucia było, żeby już drugi tydzień był troszeczkę bardziej e, dla nich lepszy, żeby te, te, tej piłkę, tej piłki, z tą piłką lepiej po prostu operowali.
Na pewno zawodnicy przy tym okresie pracowali w takim innym trochę wymiarze, no bo biegali po linii prostej, biegali długie dystanse, biegali temp, biegi tempowe, no robili co mogli siłowo w domu, natomiast to było bardzo ograniczone. No do tego też wprowadzamy takie inne ruchy charakterystyczne dla piłkarzy, czyli zmiany kierunku, zachowania przy zwrotach, żeby tutaj zaadaptować zawodników do tego takiego piłkarskiego biegania. Ale sam takiego, no nie ma czasu takiej, nawet nie ma potrzeby takiego robienia okresu przygotowawczego, no bo to jesteśmy po okresie przygotowawczym zimowym, potem wiadomo była długa przerwa, ale piłkarze cały czas trenowali, więc teraz jest taki okres tylko wprowadzający, potem już kształtujący i pracujemy nad tym, co wypracowali, doskonalimy to, co wypracowaliśmy wcześniej, ale pod kątem motorycznym, no to będziemy szli rytmem meczowym, typowo takim startowym. Tutaj też zawodnicy byli tak utrzymywani przez ten okres tych indywidualnych treningów, żeby z tego rytmu nie wypaść, na ile się to też się dało.
Wybite dwa paluszki chyba.